Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem bardzo ciekawa, czy w waszym życiu jest taka osoba, która jest dla was szczególnie ważna. Ktoś taki, do kogo przychodzicie po radę w trudnej sytuacji, liczycie się z jego zdaniem i ufacie jego słowu. A może nawet stawiacie sobie tę osobę jako wzór do naśladowania. W dzisiejszej Ewangelii jest mowa o kimś, do kogo ludzie przychodzili po radę w czasach, zanim Pan Jezus zaczął nauczać. Kto to taki? Posłuchajcie Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy: cóż mamy czynić? On im odpowiadał: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest, i rzekli do niego: Nauczycielu, co mamy czynić? On im odpowiedział: nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze: a my co mamy czynić? On im odpowiedział: na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w trzecią niedzielę Adwentu, zwaną niedzielą Gaudete, czyli niedzielą radości, ponieważ blisko już są święta Bożego Narodzenia. Autorytet. Może już znacie takie słowo i doskonale wiecie, co ono oznacza. Autorytet to osoba ciesząca się wielką sympatią, zyskująca szacunek innych, między innymi dzięki swojej postawie życiowej, a niejednokrotnie dzięki swoim osiągnięciom.
Osobie, która jest autorytetem, ufamy. Polegamy na jej opinii w wielu kwestiach, a nawet naśladujemy jej postępowanie. Do osoby uważanej za autorytet zwracamy się z prośbą o radę, o pomoc, o wskazówki, dzięki którym rozwiążemy nasze trudności i problemy. By stać się autorytetem, trzeba wielu lat ciężkiej pracy. Co warto dodać, wykonywanej z pasją, pełnego poświęcenia własnego życia. Takim autorytetem dwa tysiące lat temu dla ludzi żyjących w Palestynie był niewątpliwie Jan Chrzciciel. Pomagał on narodowi żydowskiemu w przygotowaniu na nadejście Mesjasza. Ciągnęły do niego tłumy ludzi. Żyjąc nad Jordanem, nawoływał tych, którzy przychodzili do przemiany życia. Ale swoim życiem potwierdzał słowa, które głosił. Był naprawdę autorytetem. Zachęcał ludzi, aby zastanowili się nad tym, co mają zmienić w swoim dotychczasowym postępowaniu. Żołnierzom, celnikom i wszystkim, którzy do niego przychodzili, Jan Chrzciciel dawał cenne rady, wskazówki i uwagi. Wszystkie one odnosiły się do nawrócenia, czyli przemiany dotychczasowego życia. Jan Chrzciciel, będąc prawdziwym autorytetem dla ludzi, był przede wszystkim prorokiem, który udzielał chrztu nawrócenia. Ludzie, którzy przychodzili do niego nad rzekę Jordan, chcieli przez chrzest pokazać Bogu i innym ludziom, że pragną zmienić swoje dotychczasowe życie. Zamiast gniewania się na innych, chcieli przebaczać. Zamiast troski tylko o siebie, chcieli też zatroszczyć się o innych. I zamiast oszukiwania i kłamania, chcieli być uczciwi i prawdomówni. Do Jana przychodziły wielkie tłumy. Ludzie stali w długiej kolejce i nim zdążyli przyjąć chrzest. Ale chrzest polegał na tym, że wchodzili do rzeki Jordan, Jan zanurzał ich w wodzie, ale to nie był ten sam chrzest, który my przyjmujemy. Prorok Jan, gdy udzielał im chrztu, mówił, że chrzci tych ludzi tylko wodą, ale przyjdzie Mesjasz, przyjdzie Pan Jezus, który będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Tylko co to znaczy?
Duch Święty, którego udziela nam Jezus, jest jak ogień, który rozpala nasze serca, powodując, że jest w nich więcej dobroci, miłości, sprawiedliwości, współczucia i troski o innych. Pan Jezus chce, abyśmy pokazali wszystkim ludziom wokół siebie, jak wielka jest Boża miłość. Jezus pragnie przez Twoje ręce pomagać innym, troszczyć się o potrzebujących. Chce również przez Twoje usta kierować do smutnej koleżanki czy kolegi słowa pocieszenia i otuchy. I pragnie, abyś modlił się za innych. Oczywiście czasem takie zachowanie wydaje nam się trudne, a nawet wręcz niemożliwe. No bo jak kochać tych, którzy nas nie lubią, nie są nam życzliwi, czy sprawiają nam przykrość? Jak pomagać rodzicom, rodzeństwu czy koledze lub koleżance, gdy bardziej wolelibyśmy pograć na komputerze, spędzić milej czas? Skąd czerpać siły, by dawać szczęście innym, by walczyć z naszymi grzechami i słabościami? Na szczęście Bóg zna nasze serca. Co więcej, wie, jak bardzo są one dla nas ważne. Tak naprawdę to, jacy jesteśmy i jak się zachowujemy, zaczyna się tu, w naszym sercu. Dlatego tylko Pan Jezus ma moc rozpalić nasze serca, ma moc je przemienić. Wystarczy Go tylko o to poprosić, na przykład w czasie porannej czy wieczornej modlitwy. A może warto powiedzieć do Pana Jezusa: Panie Jezu, pomóż mi, pomóż mi przebaczyć mojemu koledze, koleżance. Dodaj mi sił, mądrości i miłości, abym był odważny w okazywaniu troski o innych. Kochani, pamiętajcie, że Pan Jezus mówi do każdej i do każdego z was. Pomogę Ci być dobrym. Pomogę Ci być świętym. Pan Jezus ma moc przemienić nasze życie i będzie zawsze z wami, jeśli Go tylko zaprosicie do swojego serca. I po to jest właśnie Adwent, aby jak najlepiej przygotować swoje serce na Jego przyjście. Przygotujmy więc przede wszystkim nasze serca, a nie tylko domy i mieszkania na Boże Narodzenie.
Jan Chrzciciel w Ewangelii na trzecią niedzielę Adwentu odpowiada na pytania ludzi, jak mają postępować, aby być dobrymi. Odpowiedzi te oraz kilka innych zdań z Ewangelii umieściłam na planszy, która tradycyjnie jest do pobrania pod linkiem w opisie tego filmu.
Pod tym samym linkiem można również pobrać karty do kalendarza adwentowego na nadchodzący tydzień. Potrzebujemy materiały. Wydrukowaną planszę, obie strony, długopis, kredki. Zadanie na planszy polega na wykreśleniu w ramce brakujących słów z tekstu. Aby poprawnie wykonać tę część zadania, należy skorzystać z treści Ewangelii umieszczonej na pierwszej stronie planszy. Pozostałe po wykreśleniu słowa z ramki wpisujemy kolejno w wykropkowane miejsca w chmurce, które utworzą rozwiązanie. Słowa z dzisiejszej Ewangelii, które Jan Chrzciciel wypowiada o Panu Jezusie. Na koniec planszę kolorujemy. Rozpoczynamy kolejny już trzeci tydzień wypełniania postanowień adwentowych. Tak jak wcześniej, codziennie po wypełnieniu postanowienia adwentowego lub dobrego uczynku, a może udziale w roratach, to wszystko zależy od tego, co wybraliście. Wycinamy z karty na dany dzień obrazek i przyklejamy w wyznaczonym datą miejscu na planszy kalendarza adwentowego. Jak wiecie, znakiem rozpoznawczym Ewangelii z pomysłem są rysunki ilustrujące treść Ewangelii w każdym odcinku. Aby móc jeszcze lepiej przybliżać Wam treść Słowa Bożego, stworzyliśmy dla Was kalendarz na dwa tysiące dwudziesty drugi rok z dwunastoma ilustracjami z wybranych świąt na każdy miesiąc. Kalendarz można nabyć w sklepie internetowym, do którego adres znajduje się pod linkiem w opisie tego filmu. Adwent to wyjątkowy czas przygotowania swojego serca na przyjście Jezusa, który jest coraz bliżej. Życzę Wam, aby pomogło Wam w tym wypełnianie zadań z planszy oraz realizacja Waszych postanowień adwentowych.